Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj oto takie zdrapeczki, szybki milion, król cash, lecą dolary, ekstra pensja, super trzynastka i oczywiście lotek na zachętę. Także wkładu dziś mamy, kochani, 48 zł. Także duży wkład mamy dzisiaj, kochani. No i zobaczymy, czy uda się nam dziś cokolwiek wygrać. Standardowo zaczniemy sobie od malutkich zdrapek. W lotku mamy znaleźć słoniczka. Moja największa wygrana w lotku to 10 zł. A dziś w lotku nie ma nic. W poprzednim odcinku była złotóweczka wygranej. Tutaj mamy znaleźć super trzynastkę. Trzynastka moja ulubiona i szczęśliwa cyfra. Lecz dziś w tej zdrapeczce też nic nam nie było dane wygrać. Teraz polecimy sobie dolary, lecą dolary, wygrywające liczby, kochani, to 15, 26, 21, 13 i 59. No i lecimy, lecimy z tym tematem. 43, 19, 24, 17, no i 32, 34, 52, 25 bliziutko, 56 i 31, odwrócona trzynastka, 14, 12, 45, 46. No i tu już widzę, że mamy różne symbole, bo SantiTis tak drapie jak drapie, więc w lecących dolarach nic nie wygrywam. Może uratuje nas król cash, kto wie. Wygrywające liczby mamy zdrapane, no to lecimy.
Po kolei mamy 52, 44, 34, 11, 25, 48, 31, 33, 37 i 32. Mamy 21, 22, 27, 54 i 56 i na razie niestety nic. I ostatni rządek, kochani, to 28, 53. Tutaj nie wiadomo, co to jest. Aha, kochani, plik. Jeżeli znajdziemy symbol plik, dwukrotność przypisanej do niej kwoty. Zaraz sobie odsłonimy. Super, super, super. I będzie 20 zł, kochani. Pięknie. Pięknie, pięknie. W dzisiejszym odcinku 20 zł. Wygranej, super, fajnie, pięknie. Teraz ekstra pensja. Zapomniałam o ekstra pensji. O, od razu się lepiej drapie. Wygrywające liczby to 7, 33, 35 i 6, moi drodzy. No i odsłaniamy sobie i tu mamy ekstra pensja. Trzeba znaleźć dwa razy napis ekstra pensję, żeby wygrać główną nagrodę. 34 bliziutko, 17 i 16. No i lecimy w dół. 32 również bliziutko, 9, 22, 8 blisko i 18. Także w ekstra pensji nic nie było. No i lecimy tą najbardziej obiecującą zdrapkę, czyli szybki milion. I tutaj mamy, kochani, gier aż 5 i mamy w nich znaleźć albo gwiazdę, albo worek pieniędzy lub jakąś wygrywającą liczbę. No to mamy, wygrywająca liczba to 36, aczkolwiek tak zdrapane, że nie widać. Mamy 13, 47, 57, 14 i 35. Blisko było. Teraz w drugiej grze mamy 43, I mamy tak 18, 55, 24, 27 i 33. W trzeciej grze mamy wygrywającą liczbę 56. I tu mamy 49, 17, 54, 42, no i 44. Blisko. Teraz lecimy sobie, kochani, grę numer 4, 39 to wygrywająca liczba. Mamy 38, bliziutko. Co za troll, 32, 37, również troll 21 i 31 i ostatnia wygrywająca liczba to 12 i mamy 15, 53, 58, 25 i kochani 51. No niestety w tej zdrapce również kontrolne mamy różne. No niestety, niestety, aczkolwiek w odcinku wygrywamy 20 zł w Królu Cashu, także pozytywnie, mega się cieszę. No i co? I życzę Wam mega pozytywnego dnia. Trzymajcie się, kochani. Do następnego odcinka. Wy nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i zachęcam Was do hypowania i komentowania. Trzymajcie się.